Ograniczenie wody y, i tematu generalnie płynów wody na świecie jest związane z Saturnem, który obecnie przebywa jeszcze w znaku ryb. Przez ostatnie około trzy lata Saturn przebywał w znaku ryb. Saturn to jest planeta ograniczeń, a ryby to jest symbol wody. Dlatego nastąpiło ograniczenie wody.
A ryby pływają szybko czasami.
W przyszłym, natomiast jeżeli chodzi w ogóle o generalnie o ekologię, niestety tutaj muszę z, zmartwić, że my odchodzimy od naturalności, od takich środków naturalnych. Wodnik jest symbolem nauki, przemysłu. Przez ostatnie siedem lat Uran przebywał w znaku byka. Dlatego też niestety do tych artykułów spożywczych dodawane są konserwanty, niesamowite ilości chemii. My tak naprawdę jako ludzie jesteśmy truci. My nie wiemy, co my jemy. Pani Alicjo, ja się ostatnio śmiałem z moimi znajomymi, wspominaliśmy z dzieciństwa. E, oczywiście e, moi przyjaciele równolatkowie. E, wspominaliśmy z dzieciństwa mleko, mleko w workach. E, mle...
W workach czy butelkach?
I w butelkach. E, jak to woli.
A w workach to w proszku.
Nie no, yy, było w workach, nie pamięta pani? No chyba, że w Wałbrzychu było mleko w workach. Było takie litrowe mleko w workach.
Ale w plastikowych.
Nie, no takich, no, no wor, worek, po prostu taki w te, mleko w workach.
Okej. Z tym się nie zatknęłam. Byłam nieco, nieco wcześniej byłam na świecie.
A, no to, no to może w, no to może w Wałbrzychu było. W każdym razie to mleko psuło się tam, kiedy, kiedy się, ile, ile ono mogło stać?
No takie stare mleko to długo.
Nie, no mleko, ile?
A nie, no mleko to po jednym dniu zaczyna się zsiadać.
Po jed... Oczywiście. Właśnie. A teraz mleko w kartonie ile sobie może stać otwarte?
Rok.
Ja wyjeżdżam, słuchajcie, ja wyjeżdżam na wakacje, mam mleko otwarte w lodówce, przyjeżdżam z wakacji, na przykład jestem tydzień na urlopie, przyjeżdżam, mleko jest dobre. O to chodzi, że właśnie ten uran w znaku byka przez ostatnie siedem lat spowodował niesamowity wzrost pakowania chemii, czy to środków konserwujących do naszej żywności, ponieważ uran jest symbolem nauki, jest symbolem przemysłu, a byk jest związany z żywnością. Dlatego też właśnie ten uran...
Byk lubi zjeść.
Ależ oczywiście, dlatego też ten...
Tak. Przespać na łące, z tego co pamiętam.
Tak, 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 tak.
Mhm.
Am, niam. W każdym razie ten uran w znaku byka spowodował to, że ta nasza żywność jest przetwarzana i no, nie jest generalnie zdrowa.
Ale coraz więcej ludzi czyta bardzo dokładnie skład. Coraz więcej pojawia się sklepów, farm ekologicznych, które oczywiście też coraz więcej te przetwory, te, te owoce ziemi kosztują. To też zaczyna być jakiś biznes, który należałoby skontrolować.
Słuchajcie, ja, ja, ja się... Ja się
Ale jest to dobry kierunek, przyznasz.
Tak. Ja się śmiem, ostatnio jedziemy, jedziemy z moim partnerem, yy, naszym autem. No i, yy, i spadła mi, ponieważ ja jestem osobą palącą, i spadła mi zapalniczka yy, za fotel jakby.
Mhm.
No i ja mówię, nie, nie, nie.
Ale paląca się, czy... <laughs> To dobrze.
I ja mówię do Tomka, Tomek, no kurczę, spadła mi ta zapalniczka, weź zatrzymaj się, to ją wyciągniemy. No i y, z tego powodu, że Tomek ma y, chudszą dłoń, no to on tam zaczął grzebać.
Mhm.
Wyciąga frytkę. A my jedliśmy faktycznie no jakiś czas temu. <laughs>
Rok temu jedliście frytki.
Jakiś czas temu jedliśmy fast, fast food. No nie będziemy oczywiście mówić jaki to.
To czuję, że hamburger też tam był.
No nie będziemy mówić, nie będziemy zdradzać. No w każdym razie to było bardzo dawno temu. Frytka była ładna. Frytka była normalna.
Nie ciepła,
Ona nie była zielona, ona nie, nie była spleśniała, ona była normalna.
trochę zwisała.
Więc ja mówię wtedy do, do mojego Tom...
Jadłeś tę frytkę?
Nie, wyrzuciliśmy, ale ja mówię do Tomka, patrz co oni pakują nawet do tych cholernych frytek, że taka głupia frytka może leżeć kilka miesięcy w aucie i się nic z nią nie dzieje.
Mm, no tak. No wiesz, frytka nie jest taka głupia.
Więc, więc to jest właśnie ten, ten, <laughs> więc to niby taka prosta historia, ale ile nam tłumacząca.
Mhm. To czego mamy, jeszcze chwilę możemy rozmawiać, czego mamy się obawiać, na co uważać w ogóle jako ludzie?
No pewnie. Y, y, Jeszcze co powiem odnośnie przyszłego roku kalendarzowego.
Tak.
Właśnie ten Uran w znaku Bliźniąt, ponieważ Uran już wychodzi z tego znaku byka, czyli właśnie to, że nauka ingerowała w, już, że nauka ingerowała w, w to, co my jemy.
Nie leży na łące i nie je.
Teraz Uran przejdzie do znaku Bliźniąt. To jest niesamowite połączenie, słuchajcie. To jest niesamowita konotacja astrologiczna, bo przy układzie Plutona w znaku Wodnika i przy erze w znaku Wodnika będą niesamowite rozwiązania naukowe. Niesamowite. My sobie naprawdę nie zdajemy z tego sprawy. Jak ja teraz to mówię, to ktoś może powiedzieć, Boże, co on tam mówi. Ale faktycznie, słuchajcie, nawet możemy w najbliższych latach doświadczyć podróży niesamowitych odkryć kosmicznych, niesamowitych podróży kosmicznych, wzmożonych oczywiście, tak, z, zwiększonej ilości.
Tylko pojazdami Elona Muska.
Wszystko to, co jest związane z podróżami, z przemieszczaniem i ze środkami lokom- lokomocji. U bliźnięta są symbolem poruszania się, nie tylko podróży, przemieszczania się, nauki, ruchu. Uran to jest nauka, czyli Uran w znaku Bliźniąt niesamowicie rozwinie wszystko to, co lata, to, co się przemieszcza. Dlatego też ja w poprzednim odcinku mówiłem i to nie żartowałem, że nawet może być tak, że będzie zwiększenie produkcji Samochodów latających, czy to jakichś środków, które będą się przemieszczać w powietrzu.
Mam nadzieję, że elektrycznych.
No, wodnik to jest elektronika, więc, więc najprawdopodobniej tak.
No. Macieju, to bardzo się cieszę, bo właściwie przekazałeś dużą dawkę optymizmu.
Powiem jeszcze coś na koniec. Całe szczęście, słuchajcie, ja się cieszę, że... Yy, bo przez ostatnie piętnaście lat Neptun był w znaku ryb. Wiecie, co oznacza Neptun w rybach? Że my spaliśmy, że my nie widzieliśmy. Neptun w rybach oznacza omamienie, oznacza takie uczucie, jakby ktoś był pod wpływem alkoholu albo po narkotykach.
Ale Neptun jest chyba z tymi, z tym, z tymi widłami, <laughs> że tak powiem.
Tak, no Nep- Neptun jest...
To zasnął z tą bronią, tak?
Nept, Neptun w znaku ryb y, powodował u nas pewną niewidoczność. Byliśmy manipulowani, oszukiwani, nawet przez system, przez polityków. Wmawiano nam różne rzeczy, kręcono nami, a my wierzyliśmy jak głupi. To był Neptun w znaku ryb. On się kończy. Na wiosnę Neptun przechodzi do znaku barana, czyli my teraz zaczniemy dostrzegać, zaczniemy się budzić. To tak jak byłby poranek i my wstajemy i widzimy jakąś inną rzeczywistość.
A Putin jest jaki znak?
Wagą.
Hmm, powinien być rozważny.
Ale znaczy inaczej, wagi nie są rozważne. Wagi dążą do równowagi.
Nie? A, bo wagi robią tak.
Wagi są chwiejne. Tak.
<laughs> Dobrze, dziękuję ci. Mam nadzieję do spotkania za jakiś czas. No i wszystkiego dobrego w nowym roku.
Dziękuję. Wzajemnie wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Pani i Państwu.